Na naszym rynku jest coraz ciekawsza i bogatsza oferta napojów energetyzujących. Chętnie po nie sięgamy. Może warto się zastanowić, czy powinny być w naszej diecie.
Yeah. Uh. Look. They calling me the greatest, the best that ever did it. A lot of people hating, I know they just don't get it. But you don't gotta say it, I show it when I'm winning. You see that I ain't playing.
Wyniki dostępnych badań naukowych wykazują, że po napoje energetyzujące sięga blisko siedemdziesiąt procent gimnazjalistów. Młodzież w wieku trzynaście szesnaście lat najczęściej sięga po te napoje przed sprawdzianami, dyskotekami, podczas długotrwałego grania w gry komputerowe i w trakcie uprawiania sportu. Co dziewiąty gimnazjalista i co czternasty uczeń szkoły podstawowej wspomaga się tym napojem w szkole. Natomiast co piąty gimnazjalista sięga po te napoje kilka razy w tygodniu.
Uważam, że jest to temat niepokojący bądź bardzo często pojawiający się w rozmowach z młodzieżą oraz rodzicami. Młodzież używa, spożywa i sięga po napoje. Młodzież używając, sięgając po te środki, powinna mieć świadomość, po co sięga. Niejednokrotnie jest to świadomość bardzo powierzchowna, bez umiejętności wychodzenia naprzeciw czy sięgania do przodu. Czyli jeżeli coś biorę bardzo długo i odstawię znienacka, jakie to będzie miało skutki, nie, oni patrzą tu i teraz.
Co wiecie o napojach energetyzujących? Jak działają?
Pobudzają.
Zawierają dużo kofeiny, chyba trzy razy więcej niż szklanka kawy.
Mhm.
Pobudzają niby umysł i ciało, że się nie jest zmęczonym.
Jakiego efektu możemy się spodziewać po napojach energetyzujących?
Relaksu.
Możemy więcej zrobić, więcej ćwiczyć.
Myślę, że na każdego to wpływa indywidualnie, bo każdy ma inny organizm. Na mnie jakoś, jak czasami raz czy dwa napijam się, to jakoś to za bardzo na mnie nie działało, żebym nie czuła jakiegoś zmęczenia czy coś.
Ja raz spróbowałem, ale żołądek mnie rozbolał. Dwie, trzy godziny trzymało.
Napoje energetyzujące to produkty spożywcze o charakterystycznym składzie, które powstały z myślą o osobach dorosłych i sportowcach narażonych na wzmożony wysiłek psychiczny bądź podejmujących intensywny wysiłek fizyczny.
Głównym przeznaczeniem tych produktów jest zwiększenie lub poprawa możliwości psychofizycznych organizmu, poprawa koncentracji, myślenia, szybkości reakcji, zwiększenia aktywności fizycznej.
Skład napoi energetyzujących przede wszystkim opiera się na takich dwóch głównych składnikach, to jest kofeina i tauryna, która jest jednym z aminokwasów. Są jeszcze inne aminokwasy, one są mniejszej ilości. Kofeina działa pobudzająco na układ nerwowy, przede wszystkim centralny układ nerwowy, zwiększa naszą gotowość do działania, zwiększa koncentrację. Podobnie działa tauryna, zwiększa też koncentrację, zwiększa gotowość do działania. Z tym, że przy napojach energetyzujących jest ten mały problem, że jest to bardzo krótkotrwałe. Więc nasza koncentracja, pobudzenie naszej koncentracji, gotowości do działania, z takiego sprzężenia bardzo mocnego jest bardzo krótkotrwałe. Potem działa to na zasadzie sinusoidy, potem następuje obniżenie tego poniżej normalnego poziomu. Jeżeli napoje energetyzujące są używane podczas nauki przez młodzież do jakiegoś sprawdzianu i tak dalej, rzeczywiście może pobudzić, odpędzić senność, może pobudzić do, do koncentracji. Natomiast trzeba się przez cały czas liczyć z tym, że jak przestanie działać ten napój energetyzujący, to zmęczenie będzie większe niż na samym początku. Nie można tego pędzić jednego napojem drugim napojem, popędzać jakby, ponieważ działanie praktycznie na młodego człowieka o wadze przeciętnej około siedemdziesięciu kilogramów i gdzie jeszcze jest ten cały układ nerwowy całkiem niewykształcony, działanie jest jednorazowe. Jeżeli to się popędzi drugim napojem, ten drugi napój przestaje jakby działać. Ze względu na środki, z których jest stworzony, przede wszystkim właśnie kofeina i tauryna, następuje wręcz zamulenie, mówiąc to w cudzysłowie kolokwializmem, zamulenie organizmu i nasza sprawność psychiczna przede wszystkim jest dużo, dużo mniejsza.
Napoje energetyzujące wykazują działanie dobroczynne. Fakt, ale do czasu.
Kofeina jako taki alkaloid, jako substancja ma szereg różnych działań. Jest to, jest to dosyć często bardzo korzystna substancja. Rozkurcza naczynia krwionośne, głównie działa na mięśnie gładkie. Teobromina z kolei powoduje rozkurcz oskrzeli, czyli powoduje lepsze oddychanie, przyspiesza rytm serca. W tym momencie ta hemodynamika przy zdrowym sercu poprawia się, poprawia się przepływ e, przez ośrodkowy układ nerwowy i tym samym doprowadza do lepszego krążenia krwi. Kofeina powoduje, wpływa również na ośrodkowy układ nerwowy. Ten ośrodkowy układ nerwowy jest jeszcze bardziej wzmożony, człowiek ma lepszy jakby bieg myśli, lepszy, mówię, no w sensie szybszy, i dzięki temu ta koncentracja, ta szybkość myśli u tych ludzi, którzy to spożywają, no działa w ten sposób, że oni mają mniej snu, mogą może więcej przeczytać, mogą więcej zapamiętać i tak dalej, i tak dalej. Ale jak zwykle kij ma dwa końce, jest to kwestia jak miecz obusieczna. Z jednej strony pomaga, z drugiej strony może szkodzić. Przy y, częstym spożywaniu tego napoju, y, przy dużych ilościach, nagle zaczyna się coś psuć. Organizm wyczerpuje te swoje możliwości kompensacyjne. Mówiąc kolokwialnie, zaczyna się męczyć. Zaczyna to doprowadzać do bardzo niebezpiecznych sytuacji. I to nie tylko w kwestiach zapamiętywania, nie tylko w kwestiach ośrodkowego układu nerwowego, ale działa to również na cały organizm, czyli również na przykład na układ krążenia. Mogą być migotania, nawet mogą być często skurcze jakieś, często skurcze komorowe, nadkomorowe, może być wyzwalanie migotania przedsionków i tak dalej, i tak dalej. A zatem, gdybyśmy tak przeanalizowali te wszystkie elementy tych napojów energizujących, tak na pierwszy rzut oka, rewelacyjnie. Gorzej, jak się to łączy albo z dużą ilością, albo z alkoholem. Jest też takie pojęcie klubowego picia napojów energizujących, czyli pijemy alkohol i pijemy napój energizujący. Napój energizujący w jakiś sposób wygasza działanie alkoholu, a jednocześnie oba związki się wzmacniają. Wtedy e, e, możemy się spotkać z sytuacją przedawkowania, e, na przykład C dwa H pięć O H w naszym organizmie, e, co może doprowadzać nawet do śmierci.
Napoje energetyzujące zawierają więcej kofeiny niż szklanka kawy. Mit.
A jak myślicie, kofeiny w jednej szklance kawy jest więcej niż w jednej szklance napoju energetyzującego, czy odwrotnie?
Mm,
No odwrotnie.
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 Mhm. Czyli napój ma więcej, tak?
Tak.
Tak.
Bo jak jedna puszka e, napoju energetycz- energetycznego ma trzy razy więcej kofeiny niż kawa, to tak jakby trzy kawy dziennie.
Na naszą prośbę w Raciborskim Technikum Analitycznym przeprowadzono analizę zawartości kofeiny w napoju energetyzującym. Otrzymane wyniki porównano z zawartością tej samej substancji w filiżance kawy. Oto wyniki.
Aby uzyskać efekt pobudzenia, trzeba byłoby wypić ponad dwie puszki napoju energetyzującego, dokładnie sześćset dwadzieścia pięć mililitrów napoju energetyzującego. Należy tutaj zwrócić uwagę na to, że oprócz kofeiny w napoju energetyzującym w jednej puszce jest ponad sześć kostek cukru, a także inne substancje, konserwanty, barwniki.
Wzmożona dawka kofeiny i aminokwasów może powodować wzrost ciśnienia tętniczego, może powodować nadmierne wytwarzanie kwasów żołądkowych, co powoduje też, prowadzi do rozstroju układu trawiennego. Ma bardzo dużo skutków ubocznych. Natomiast jeżeli jest to jedna dawka, zawsze lepiej jest wypić napój energetyzujący niż kawę. Przede wszystkim z tego względu, że kofeina, która jest w napoju energetyzującym, dużo lepiej się absorbuje z organizmem. To po pierwsze. Po drugie, nie szkodzi żołądkowi. Kawa podrażnia bardzo żołądek, natomiast napój energetyzujący nie podrażnia żołądka. Nie należy zapominać o tym, żeby przy napojach energetyzujących spożywać dużą ilość napojów. Mniej więcej powinno się wypijać koło litra wody do jednego napoju energetyzującego, ponieważ napój energetyzujący po pierwsze odwadnia organizm, po drugie wytrąca mikroelementy, które są, które są niezbędne do prawidłowego działania.
Napoje energetyzujące są dla każdego. Mit.
Powiedzcie mi, czy napoje energetyzujące są dla wszystkich według Was?
Na pewno dzieci nie, nie bo nawet pisze z tyłu, że dzieci do jakiegoś tam roku życia nie mogą pić, na przykład kobiety w ciąży i chyba osoby, co mają problemy z sercem.
No. A dzieci to ludzie do którego roku życia?
osiemnastego. Nie, chyba tak
Czyli wy też nie powinniście pić w związku z tym, czy...
Nie powinniśmy.
Nie, ponieważ, tak jak powiedziałem, są pewne przeciwwskazania, mogą być wskazania, no bo na przykład kierowca, który jedzie w nocy i czuje, że zaśnie, no to najlepiej stanąć sobie na poboczu i sobie się przespać, i wypić sobie taki napój energizujący i rzeczywiście to pomoże. I, i tutaj jak najbardziej yy, ja byłbym za. Natomiast na pewno byłbym przeciwny, yy, bardzo przeciwny, to są przeciwwskazania poniżej szesnastego roku życia. U kobiet w ciąży działa to bardzo niekorzystnie na płód. Tak samo jak te substancje przechodzą przez barierę krew-mózg, to przechodzą przez barierę łożyska. U ludzi z nadciśnieniem tętniczym, u ludzi z chorobą niedokrwienną serca, u nich bym uważał to za przeciwwskazanie.
Picie napojów energetyzujących przez nastolatków może doprowadzić do poważnych powikłań, nadciśnienia tętniczego czy palpitacji serca.
Miałem takiego pacjenta, młodego człowieka, który do mnie przyszedł, miał lat osiemnaście, wyjechał do Wielkiej Brytanii, był nastawiony na, na życie bardzo aktywne, również i naukę. Zaczął pić w dużych ilościach, zdolny człowiek, w dużych ilościach napoje energizujące. Początkowo wydawało się to niegroźne. Łapał szybko, uczył się języka, ale po jakimś czasie, po pół roku, wręcz przeciwnie, nagle ten człowiek zaczął źle funkcjonować. Bezsenność, nadmierne chudnięcie, zaburzenia rytmu serca, nadciśnienie tętnicze. Przyszedł do mnie, przyjechał do domu, rodzice go Sprowokowali do tego, żeby poszedł do lekarza, przyszedł do kardiologa, no bo najbardziej to jak gdyby się uwidaczniało pod postacią zaburzeń rytmu serca, kołatań. Z badań elektrolitowych, no rzeczywiście miał przesunięcia elektrolitowe, miał niskie, niski potas w krwi. No i co? Odstawienie tych napojów energizujących. Po jakimś czasie oczywiście trzeba było mu już zastosować pewne leki, ale odstawienie tych leków, napojów energizujących przyszedł później całkiem odmieniony. Powiedział, no tak, jednak należy się uczyć, należy, należy wchłaniać wiedzę, ale swoimi umiejętnościami. Niekoniecznie, po, żeby sobie podawać taki, takie uderzenie w postaci napoju energizującego.
Napoje energetyzujące uzależniają. Fakt.
Jak myślicie, czy napoje energetyzujące mogą uzależniać?
No tak, na pewno. Tak samo jak kawa, papierosy.
Dlaczego?
Na pewno jakieś tam czynniki, które są...
Może się niektórzy lepiej po nim czują.
Substancje, o, są zawarte
Właśnie, pewnie zawierają jakieś substancje, które mogą uzależniać.
Za uzależnienie od napojów energetyzujących, a także tachyfilaksję, czyli pewnego rodzaju przyzwyczajenie do nich, odpowiada w dużej mierze zawarta w nich kofeina, ukrywająca się pod różnymi nazwami.
Żebyśmy dobrze zrozumieli, kofeina jest zwana pod nazwą guara, guarany, na przykład guaraniny, yerba mate, mateina, czy właśnie teina, czyli mamy różne nazwy tej, tej samej tak naprawdę substancji, tylko oczywiście w różnych, w różnych proporcjach. Jeżeli chodzi o te preparaty, te substancje, one mają specyficzny skład i od tego preparatu można się uzależnić. Wspomniany przeze mnie ten młody człowiek odstawił to. Mówił, że na początku mu było ciężko, ale później odstawił. Czyli można się od tego odciąć.
Czy zdarza Ci się pić napoje energetyzujące?
Tak, zdarza mi się często. Jak przeważnie są ciężkie wysiłki na treningach, to z chłopakami popijamy tymi napojami. Bardziej odbudowują nasze stracone witaminy na treningach i szybciej dochodzimy do siebie po takim wysiłku.
Nieraz pójdę do sklepiku w szkole, kupię Tigera albo związany z taki napój, ale tak to nie piję.
A izotoniczne?
Izotoniczne już ciężej, nawadniają bardzo szybko organizm, szybka regeneracja to już bardziej na każdy trening praktycznie.
Jak regenerujesz swoje siły po ciężkim treningu?
Jem czekoladę i piję jakieś napoje izotoniczne.
Izotoniczne czy energetyzujące?
Izotoniczne. Energetyczne to całkiem inna sprawa. Staram się ich nie pić, no ale jeśli wiem, że potrzebuję na przykład wytrzymać w tej szkole i muszę się skupić na tym, to wypiję go.
Jak regenerujesz się po ciężkim treningu?
Piję napoje izotoniczne, które pomagają mi po ciężkich treningach zregenerować szybciej siły.
A co myślisz o napojach energetyzujących? Czy zdarzy ci się pić?
Napoje energetyzujące. No czasami przed startem niektórzy piją, ale ja staram się nie pić.
Nie, nie piję napojów energetyzujących, piję tylko napoje izotoniczne. No, napoje energetyzujące nie zawierają tych wszystkich elektrolitów.
Dlaczego?
One dają tylko energii, tylko na chwilę i tego w ogóle nie korzystam z tego. Też nie nawadniają w ogóle.
Panie trenerze, jak taki organizm, który jest narażony na taki wysiłek sportowca, powinien się regenerować? Jak mu w tym pomóc?
Sposoby są różne, ale jednym z tych sposobów są napoje mm, zawierające większej ilości y, pierwiastków, które w trakcie treningu zostają wypłukiwane y, z organizmu, i napoje typu izot czy hipotoniczne my stosujemy w treningu wtedy, kiedy jest ten trening bardzo ciężki.
Pan mówi o napojach izotonicznych, a co z energetyzującymi?
Energetyzujące napoje również. Sama nazwa y, mówi, że no, dostarczają dużej ilości energii i, tak jak powiedziałem, w trakcie wzmożonego wysiłku są przez nas zalecane.
Polecam gorąco izotonicznie szczególnie, bo one sprawiają, że w sposób bardzo naturalny organizm młodego człowieka e, powraca do normalnego uenergetycznienia, nie dochodzi do odwodnienia, a organizm jest naturalnie nawadniany. Środki wysokoenergetyczne, których jestem przeciwniczką i młodzieży absolutnie nie polecam, uważam, że są w nadmiernej ilości, myślę, że nie tylko ja uważam, bardzo szkodliwe. Co prawda one wspomagają metabolizm, wspomagają, na wyższy poziom podnoszą wydolność, jednocześnie bardzo szybko przyspieszają czas reakcji, czas koncentracji, niby fajnie, ale w nadmiernej ilości taka duża gotowość organizmu uenergetyczniona w sposób sztuczny jest oczywiście dla młodego organizmu bardzo szkodliwa.
Te napoje się pojawiają w sporcie, tylko że trzeba e, powiedzieć, że nadmiar tych dwóch składników, tam jest e, kofeina i tauryna. Jeżeli te dwa składniki przekraczają jakąś normę, to w sporcie jest traktowane jako doping. Także sportowcy, jeżeli piją te napoje, to bardzo, bardzo, bardzo mało. Poszedłbym w drugą stronę, że namawiałbym do picia napoi, które nie są takim bodźcem, które dają taką energię na chwilę, człowiek staje się nerwowy, tylko te wszystkie napoje izotoniczne, te, te napoje, gdzie mamy wszystkie pierwiastki, gdzie dostarczamy naszemu organizmowi to, co nam jest potrzebne. Nasz organizm składa się z siedemdziesięciu procent z wody i my musimy się nawadniać, a, a niekoniecznie napojami, które nas mają pobudzać, bo, bo pobudzenie musi czemuś służyć.
Izotoniczne uzupełniają nam elektrolity, powodują, że jest lepsza praca mięśni, mięśnie są silniejsze, wytrzymalsze, szybciej się regenerują, nie budują cech motorycznych, ale szybciej regenerują cechy motoryczne. Natomiast napoje energetyzujące nie działają w ten sposób. One dają tylko krótkotrwałe pobudzenie, więc stosowanie ich przy jakiejkolwiek dyscyplinie sportu mija się zupełnie z celem.
Są to dwa różne napoje. Napoje izotoniczne dostarczają pewnych składników, substancji, które wspomagają funkcjonowanie elektryczne naszego organizmu, czyli polaryzację komórek, funkcjonowanie serca, funkcjonowanie nerek i ośrodkowego układu nerwowego. Natomiast sama nazwa, napoje psychoenergizujące, one działają głównie na ośrodkowy układ nerwowy, oczywiście działając na poszczególne inne układy, co wcześniej wyjaśniłem, ale z zupełnie innych powodów. One działają poprzez enzymy, poprzez hormony i działają na komórki, zmieniając strukturę elektrolitową, czyli proszę zauważyć różnicę. Tutaj dostarczamy elektrolity, tutaj wcale nie dostarczamy elektrolitów, chociaż w napojach energizujących bardzo często pojawiają się jakieś tam substancje w małych ilościach, które również mają elektrolity w sobie. Nie jest to to samo.
Ja bym ich nie demonizował kompletnie dla, dla młodzieży. To nie jest tak, że napój energetyzujący jest czymś kompletnie szkodliwym i niedobrym. Umiejętnie używany może pomóc, natomiast też bym go nie gloryfikował. Nie można podejść w ten sposób, że dzisiaj się będę długo uczył i w tym mi pomogą napoje energetyzujące. Kupię sobie sześć napojów energetyzujących i one mi pozwolą na to, że będę skoncentrowany, długo się będę mógł uczyć, nie będę zasypiał. Bo to jest też mit. Ten mit należy obalić. On pomaga na koncentrację, pomaga na lepsze wykorzystanie swoich możliwości, ale w umiejętnym stosowaniu tego napoju energetyzującego.
I jednorazowe wypicie takiego napoju w sytuacjach dosyć sporadycznych jest jak najbardziej możliwe i jak najbardziej ja nie jestem przeciwny tego typu napojom. Natomiast spożywanie ich, no nie wiem, w dużych ilościach, pięć, pięć takich napojów, trzy nawet takie napoje w ciągu dnia, to już jest zbyt dużo.
I jeśli od czasu do czasu, jeśli bardzo niewielkiej ilości i częstotliwości powtórzeń, myślę, że nic nie szkodzi, ale w sposób systematyczny i bardzo zdecydowany to, co szkodzi, no po prostu bardzo szkodzi i organizm wcześniej czy później powie basta, ja tego nie chcę i w jakiś tam sposób dla zdrowia niekorzystny Powie koniec i upomni się o normę spożywania w tym momencie napojów odpowiednich.
Ja się dziwię, czemu młodzież sięga po te napoje, nawet jak jeżeli mają jakieś olimpiady, jeżeli mają jakieś sprawdziany czy ten, to, to je, ja powiem tak, na jednego działa, na drugiego to nie działa. To wcale nie jest tak. To jest wszystko w naszej świadomości. Jeżeli, to, to głowa jest odpowiedzialna za to i są, są tacy ludzie, którzy y, usłyszą, że to pomaga, okej, ja się, ja się napiję, mi też pomoże. Napiję się, będę lepszy, napiję, wezmę tabletkę, czy napiję się tego napoju, będę, będę lepszy, będę mistrzem. I to samo działa tak samo na młodzież, która nie ma do czynienia ze sportem, a napiję się, to może będę, no będę co? Nie? Bo trzeba sobie zadać pytanie, co ten napój ma takiego, że ja będę, będę lepszy, czy będę, będę bardziej skoncentrowany.
Gdy mówimy o młodzieży szkolnej, która nie trenuje, polecałby pan?
Nie, to uważam, że tak jak już powiedziałem, mamy problemy z otyłością i takie, e, takie spożywanie bezkrytyczne tych napojów w tym czasie no, dostarcza zbyt wielkiej ilości energii, co może spowodować odkładanie się warstwy tłuszczu na, w organizmie ludzkim, także, a szczególnie dziecięcym, co tu jest niezalecane według mnie.
Jako lekarz mógłbym powiedzieć higieniczny tryb życia. Ja wiem, że ktoś może się uśmiechnąć z tego powodu. Higieniczny tryb życia. No to co? Nie dościgniemy świata, ponieważ zbyt szybko wszystko funkcjonuje, zbyt szybko wszystko działa. My musimy wszystko łapać. Ale prawdę powiedziawszy, troszeczkę popadamy w pewną pułapkę. Więcej snu, więcej spaceru, przynajmniej te trzydzieści minut takiego wysiłku aerobowego. Dobre odżywienie, dieta śródziemnomorska, spożywanie odpowiednich płynów, żeby się nawadniać. W tym momencie mówię o płynach bardziej izotonicznych, czyli bardziej korzystnych. Jeżeli mamy organizm zdrowy, to to wszystko będzie ko- korzystnym efektem na przyszłość funkcjonowania.
Jeżeli jest, jeżeli jest wysiłek, e, ogromny wysiłek, no to tak jak powiedziałem, pije się w czasie, w czasie treningu, po treningu, przed treningiem wszystkie te izotoniczne. One mają nam uzupełniać te, te braki, które wypłacamy na treningach. Ci, którzy mają egzaminy, no to jeżeli napijemy się takiego napoju, no to jeszcze bardziej nas będzie to pobudzało, bardziej się będziemy denerwowali. Zamiast się wyciszyć, zamiast się skoncentrować, to wręcz przeciwnie. Także lepiej wyjść, lepiej samemu zostać, skoncentrować się. To, to ja przynajmniej, ja jako zawodnik tak robiłem, że kiedy przed ważnymi startami, przed ważnymi walkami, to koncentrowałem się sam i to jest lepsza metoda.
Przyznajemy, szkoła bywa wymagająca, a życie ucznia niełatwe. Lekcje, sprawdziany i zajęcia pozalekcyjne wyczerpują. Sposobów na dodanie sobie energii też jest wiele. Który wybrać? Zdecyduj sam.
Well, alright. Well, alright. Well, alright, alright, alright. Only get one chance, so I gotta live it up. So Mister Bartender, put a drink in my cup. Cause I'm feeling so fly, and I'm so high. Man, you know why. Cause finally we home, we home, we home, we home, we home, we home. Finally we home, we home, we home, we home, we home. Only get one chance, so I gotta live it up. So Mister Bartender, put a drink in my cup. Cause I'm feeling so fly, and I'm so high. Man, you know why.
Back like we ain't never left and we yelling. Can't stop till I'm never jack doing what they can't.
Only get one chance, so I gotta live it up. So Mister Bartender, put a drink in my cup. Cause I'm feeling so fly, and I'm so high. Man, you know why. Cause finally we home, we home, we home, we home, we home, we home. Finally we home, we home, we home, we home, we home.